Pozostajesz na zawsze odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. Oswój się z samotnością, a będzie ci wierna jak pies. Ja jednak miałem to szczęście, że za każdym razem, gdy próbowałem oswoić własną samotność, ktoś inny bez pytania wyrzucał ją przez okno mojej duszy i wstawiał tam siebie. Ale i z tym trzeba uważać. Niektórzy pojawiają się znienacka, mieszają, mącą w naszych sercach, a potem znikają bez pożegnania. Żadne czary, tylko nasza naiwność pozwala byle komu się oswoić. I podobnie z miłością. Bo z miłością jest jak z wilkiem. Nigdy nie wiesz, czy oswoisz wiernego wilczura, czy też chwilowo obłaskawisz bestię. Nie zapominajmy więc, że decyzja oswojenia niesie ryzyko łez. Ale czy aby na pewno skupiamy się na prawidłowych rzeczach? Ludzie podbili niebo, zdobyli oceany, oswoili dzikie zwierzęta, przekroczyli nawet barierę dźwięku i podbili prędkość światła. A i tak nie potrafią odpowiedzieć sobie na pytanie, co znaczy żyć. Nie oswoją też nigdy śmierci, bo śmierć to sześć liter <laughs> najtrudniejszych do oswojenia. Nigdy sam tego nie dokonasz. Jeśli człowiek sam spróbuje, efekt będzie odwrotny. Zostaniesz oswojony przez śmierć i nie uciekniesz przecież nigdzie, zamknięty w pułapce świata. Jan Rybowicz napisał jeszcze w dwudziestym wieku, że śmierć jest niesłyszalna czasami jak szelest mojego oddechu, innym razem głośna, pospieszny łomot spłoszonego serca w studni nocy. Kiedyś, kiedy nie będę już pragnął niczego, poza uchyleniem tych ostatnich drzwi, zobaczę ją, ostatnia moja pociecha, zaspokojona ciekawość, na którą choruję od urodzenia. Mówię to wam. Ja poeta, wczoraj zwierzę, dzisiaj półbóg, oswojony przez śmierć. Jest z nami na świecie jednak jeszcze jedna osoba, która prawdopodobnie całkiem nieświadomie weszła w polemikę z poetą. I to jakieś dwa tysiące lat temu. Powiedziała mu, a takiego wała. I śmierć pokonała, po czym zaproponowała, a dokładnie zaproponował, bo on, Jezus, by przyłączyć się do niego i z jego siłą i znajomościami dumnie kroczyć przez życie. Życie, którego sens jesteśmy w stanie zrozumieć chyba tylko przy jego boku.
My, bezpamiętnie zakochani w wodzie i w ziemi, ciągle oddychamy z zachwytem. Przecinamy niebo gwiazdami słów, odmierzamy oceany wiosłami zdań. Wszystko potrafimy oswoić i chować w pięknych szkatułkach naszych głów, które nie mają ścian, dna ani dziurki od klucza. Wciąż krążymy po orbicie, wypatrując naszej planety. Dotykamy ziemi z czułością, całujemy nasze wargi z nieśmiałością ptaków przy pierwszym locie. Zawsze tak samo zagubieni, zawsze tak samo upojeni. Stąd aż do nieskończoności. My, którzy z Jezusem dumnie idziemy, najwięcej w życiu się śmiejemy. Bawimy się i już. Dba przecież o nas nasz anioł stróż. Nie straszne nam więc dna mórz, kosmiczny kurz i tygrysów kły, bo my powtarzamy co dnia nad ranem, że Jezus jest Panem. Miło nas wtedy dzień wita, życie bujnie rozkwita. Zieleni się trawa, a tobie, któryś to wszystko życia tchnieniem pomalował, brawa, brawa, brawa. Od wieków ludzi wyprawa w nieznane porywa. Słońce za horyzontem od wieków się skrywa, a my, choć za horyzontem co sił, coraz dalej, choć raj stoi otworem, jesteśmy zbyt dziwnym stworem. I nie idziemy, gdzie ciepło, wygodnie i miło, wolimy wspominać, co się już w życiu zdobyło. Mimo że nic z tego świata nie zabierzemy, jesteśmy tylko łaską świętego obdarzeni i do zrozumienia zachęcani. Więc dryfując między innymi malutkimi atomami, własnej drogi szukamy. Waldek Graban, Biblia Inaczej. Na koniec jeszcze powiem, że ten, kto chce pozostać w dobrym zdrowiu, powinien unikać smutnych nastrojów i zachwycać się radosnym umysłem. Bo łatwiej powiedzieć nie na początku, niż na końcu przykrej karuzeli zdarzeń. I żyj. Żyj, ciesz się i baw się. Pamiętaj, że woda, której dotykasz w rzece, jest ostatkiem tej, która przeszła i początkiem tej, która przyjdzie. Tak samo jak teraźniejszość.